W dzisiejszym odcinku jeden z największych topowych polskich filmów ostatnich czterdziestu lat. Film absolutnie kultowy, Psy z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w reżyserii Władysława Pasikowskiego. I co tutaj więcej można powiedzieć, słysząc już sam ten tytuł i będąc polskim widzem? Wydaje mi się, że wszystko, co tutaj powiem, będzie takie trochę już zbyt banalne i proste odnośnie tego filmu, ale jeśli ma się do czynienia z dziełem wielkim, wybitnym, wręcz wspaniałym, jak ten film, no to ciężko się z powszechnymi opiniami nie powtarzać. A ja tutaj w niektórych momentach z tymi zachwytami nad tym obrazem będę się powtarzał, ale już przechodząc do samego filmu, to nie dość, że on jest dla mnie, tak jak już powiedziałem, jednym z najlepszych polskich filmów ostatnich czterdziestu lat, dodatkowo jak chyba prawie że żaden inny film świetnie oddaje klimatem czas, w którym powstawał. Bo właśnie film Psy ujrzał światło dzienne, kiedy Polska była na etapie ustrojowych przemian. Ten cały film wręcz nieziemsko łapie właśnie ten okres czasowy, tę epokę. A już wątek palenia akt przez służby bezpieczeństwa to jest wręcz no, jakiś niesamowity instynkt, można powiedzieć. Tak naprawdę nie wiadomo co u reżysera tego filmu, czyli Władysława Pasikowskiego. Myślę sobie, że to jakaś niesamowita wręcz intuicja tutaj odegrała główną rolę. Akurat w tym konkretnym wątku. Głównym bohaterem tego filmu, jak wszyscy pewnie doskonale wiemy, jest Franz Maurer, były pracownik Służby Bezpieczeństwa, który jak cały jego wydział i ogólnie organizacja przechodzi weryfikację w nowym państwie do policji, już nie milicji, a policji. Oczywiście przeskok ten będzie dla wszystkich nową sytuacją, no i nie wszyscy w tym nowym państwie, że tak powiem, się odnajdą. A jedną z osób, która będzie miała z tym największe problemy, będzie przyjaciel Franza, Olo Żwirski, grany przez Marka Kondrata. Zanim wgryzę się bardziej w tą konkretną historię i przejdę trochę do bohaterów, to jeszcze nawiążę do tych moich ogólniejszych myśli na temat tego filmu, bo sądzę, że w jednej kategorii ten film jest na pewno najlepszym polskim filmem w historii. Albo może nawet w dwóch kategoriach. To jest w kategorii najlepszego filmu gatunkowego, a tutaj chodzi konkretnie o film sensacyjny. Sorry, ale polskie kino nie zna lepszej produkcji w tym gatunku. Może mi coś umknęło w tej kwestii, ale nie sądzę. To jest ta jedna kategoria. No a druga kategoria to najbardziej męski, szorstki, bezkompromisowy polski film, też jaki istnieje na polskim poletku. Tutaj mogę powiedzieć to samo. Nie widziałem filmu polskiego, który by tak wynosił postaci męskie i tak je, no można powiedzieć wręcz gloryfikował jak właśnie ten.
Teraz już o tej konkretnej historii i o tych postaciach. No trzeba sobie powiedzieć, że postacie męskie tutaj napisane są po prostu bardzo, ale to bardzo dobre. I przy tej okazji wrócę do tego filmu, którego omawiałem ostatnio, czyli filmu Cube. Tam, jak już powiedziałem, w jego omówieniu z postaciami był pewien problem. Właśnie taki, którego nie ma tutaj. Ich zniuansowanie i zbalansowanie, odcienie szarości. Tutaj Pasikowski świetnie napisał postaci męskie. Z głównym bohaterem brylującym Bogusławem Lindą w roli Franca. No to jest absolutna ikona i legenda. To jest jedna z postaci symboli, które przechodzą do legendy kina czy legendy telewizji. Jak nie wiem, Tony Soprano, prawda, w wykonaniu Jamesa Gandolfiniego, czy Ed O'Neill w roli nieśmiertelnego Ala Bundy'ego, no to właśnie Franz Maurer jest postacią nieśmiertelną. Został stworzony na potrzeby kina, ale wydawać by się mogło, że wyszedł ponad to. I to jest przejaw scenopisarskiego jednak geniuszu. Oczywiście wszyscy ważniejsi aktorzy tutaj świetnie grają. Naprawdę koncertowo i też pod tym względem ten film jest jednym z najlepszych polskich filmów. Jest jednym z najlepiej zagranych polskich filmów ever. Nie można tutaj przecież zapomnieć o występie mistrza Janusza Gajosa. Już jest niesamowicie wam wiadome, co ja o tym aktorze sądzę, ale też Cezary Pazura, jeden z pierwszych kapitalnych jego występów. O Marek Kondrat to samo. Też jak w przypadku Czarka Pazury, jedna z topowych jego ról. Ale zarówno Olaf Lubaszenko, jak i jego ojciec Edward Linde, klasa. Jan Machulski, Maciej Kozłowski, Tadeusz Szymków, nieżyjący już. To wszystko role pierwsza klasa. Jeśli chodzi o wątki tego filmu, to wiadomo, że pierwsze skrzypce gra właśnie to odnajdywanie się w strukturach nowego państwa, przystosowanie się do nowej rzeczywistości. Ale to też jest na pewno film o męskiej przyjaźni, to bez wątpienia, o lojalności, o tych słynnych zasadach, o których wspomina szczególnie pod koniec tego filmu Franz, dokonując pewnie jednej z najcięższych rzeczy w jego życiu. Wszyscy chyba wiemy jakiej. Wszystkie te tematy to na pewno te tematy najbardziej wybijające się. Jeszcze wracając do postaci, pojawia się tutaj postać grana przez Artura Żmijewskiego, czyli Aleksander Wolf. No pojawia się tak jakby zapowiedzią, tylko naturalnie wtedy, kiedy wychodziła pierwsza część Psów, widz o tym nie wiedział, to jego pojawienie jest naturalną zapowiedzią drugiej części, w której to on okaże się tym głównym przeciwnikiem Franca. Tym, co powiedziałbym, że jest największym mankamentem tego filmu i już ostatecznym dowodem na to, że w tej dziedzinie jednak Pasikowski jest po prostu słaby reżysersko i scenariuszowo, no to zdecydowanie postać kobieca, jaką jest oczywiście Angela Wenz w wykonaniu Agnieszki Jaskółki.
Ta postać jest ewidentnym dowodem na to, że Pasikowski nie potrafił i tym bardziej nie potrafi do dzisiaj pisać ciekawych postaci kobiecych. Tej postaci równie dobrze mogło w tym filmie nie być. Wydaje się, że jest tylko potrzebna do jednego wątku, czyli do tego wątku z Olem, ale nawet i chyba z tego wątku można by ją wyciąć, a efekt końcowy dotyczący tego wątku wcale nie byłby gorszy i wcale nie mniej oddziaływałby na emocje widza. Także no, to jest punkt nie do obrony, jeśli chodzi o kino Pasikowskiego w ogóle. Już to mówiłem, prawda, zresztą przy chociażby filmie Kroll. To, co na końcu trzeba poruszyć, no to już niemalże kultowa scena na kultowej scenie. Ten film jest ich pełen wręcz. Cały wstęp, czyli te stawienie się przed komisją weryfikacyjną Franca, zapowiedź tego, w jakich okolicznościach rozgrywa się cały ten film. Coś wielkiego. Samo jego zachowanie, postawa i tak dalej. Kult. Legendarna kurtka, motyw podobny trochę jak legendarna kurtka Toma Cruise'a z filmu Top Gun, która zresztą też i pojawia się w kontynuacji filmu Tony'ego Scotta. To wszystko tutaj jest ikoniczne, ale mamy następne sceny. Scena w słynnym Stopczyk, co wy tam palicie i tak dalej. No, mistrzostwo, mistrzostwo, jeśli chodzi o sceny, zostało w tym filmie na pewno osiągnięte. Już nie mówiąc o samej już końcówce, kiedy dochodzi do ostatecznej konfrontacji dawnych przyjaciół. Już wtedy dawnych. Tylko wręcz jedną czy dwie linijki przypomnę. Pierdolisz. A Franz, mówię prawdę. Pierdolisz moją kobietę. Mistrzostwo świata i okolic. I już tak na samą końcóweczkę tego omówienia nawiążę do też filmu kultowego, tylko zagranicznego, a mianowicie Wściekłych Psów. Bo tam swego czasu padł rekord, prawda, faków odnośnie pojedynczej amerykańskiej produkcji. I nie wiem, czy ten rekord został pobity, chyba został w jakimś filmie poprawiony, ale podobną rzecz na polskie realia, jeśli chodzi o ten film. Kino polskie chyba ostatecznie nie zna drugiego filmu, w którym padałoby tyle przekleństw, tyle wulgaryzmów jak tutaj. Nawet ten omawiany przeze mnie jakiś czas temu Dzień Świra tylu nie posiada. Ta ilość może robić wrażenie. I ja to tylko mówię w ramach ciekawostki. To nie jest żadne oskarżenie wobec filmu, żeby ktoś sobie tego nie pomyślał. Tylko po prostu no, jest to rzecz znamienna dla tego właśnie filmu. Bo to jest film o bardzo, ale to bardzo twardych facetach, niezmiennych postawach męskich. Tak bym to określił. No a wulgaryzmy mają to tylko obrazować. Naturalnie męskość może się objawiać kompletnie innymi przymiotami, no ale przyjęło się w niektórych kręgach, że można ją wyrażać przez bardzo, ale to bardzo brutalny język. Po prostu.
I już za chwilę kończąc to omówienie, mogę już Wam dzisiaj zapowiedzieć, że w następnym odcinku będę omawiał kontynuację, czyli w świecie Franza Maurera zostaniemy, ale wiadomym jest, że kontynuacja Psów, Ostatnia krew, to już nie jest to. A jeśli chodzi o szczegóły, no to będę je przedstawiał właśnie w tym następnym odcinku. A na dzisiaj to tyle ode mnie. Trzymajcie się, cześć!
No, nieźle, nieźle. Jerzyk ma tylko złamany obojczyk. Koledzy z wydziału dali mu krew i myślę, że niedługo odzyska przytomność. Będziecie mogli państwo z nim porozmawiać. Kazek, proszę pani, stracił kawałek ucha. No i tego kontakt z nim jest utrudniony, ale ten doktor światowej klasy specjalista, to on mówi, że to tylko kwestia dni, aż wyjdzie z szoku pourazowego. Z młodym, to znaczy z Krzysiem, jest trochę gorzej. Ale lekarze robią co mogą.
Zabiję cię, ty skurwysynu. Pierdolę to, rozumiesz? Kurwa, w grobie będę spokojny. Ty wiesz, dlaczego oni nie żyją? Wiesz? Wiesz, dlaczego dziadek i student, wiesz? Kurwa, bo ten skurwiel poszedł zatelefonować, rozumiesz, kurwa? Rozumiesz, on musiał zatelefonować i nie było go! Ja miał, kurwa, czekać! Jezu! Kurwa, przecież stary, oni nie żyją, rozumiesz? No kurwa, nie żyją! Zamknij się, błagam cię! Błagam cię, zamknij się! Nie śmiej mi, kurwa, nawet ust otworzyć, rozumiesz? Kurwa! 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 Już nikt przez ciebie nie zginie, ubeku pierdolony. Nikt więcej. Nikt. Kurwa, nikt. Nikt. Złożę na ciebie raport.
A ja go nie przyjmę. W firmie nie donosi się na kolegów.
Zrobię porządek z wami wszystkimi.